No cześć Wam. Dzisiaj ładna pogoda się trafiła, więc na szybko zabieg miedzią. <clears throat> Pokażę Wam, jak się zestaw prezentuje. Nie zdążyłem wszystkiego zrobić. Tak to mniej więcej wygląda. Yy, nie zdążyłem tego, wiecie co, zapiąć tego silnika, no bo czasu nie ma, szkoda pogody. Także po prostu podpiąłem to na krótko, wyregulowałem ciśnienie i zapierdzielam. Także zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Słuchajcie, prędkość zabiegu ustawiłem sobie na dziewięć kilometrów na godzinę. Na tempomacie. <laughs> Nie no, na gazie ręcznym. Wydatek cieczy trzysta pięćdziesiąt litrów na hektar. I pryskam to na zwykłym wałku, nie pryskam tego na eko, bo po prostu by to... No jest okres bezlistny, nie ma sensu pryskać na eko, bo rozdmuchiwałoby to za bardzo. I tak mam wiatr boczny, więc z tej jednej strony mi leci na trzy rzędy, no ale to na to po prostu już nic nie poradzę, bo no mówię, ładna pogoda, po prostu chcę to wykorzystać. No i tak to wygląda, no. Nie, tak jak wspomniałem, nie zdążyłem pospinać tej regulacji ciśnienia. Kręciłem z powrotem sam manometr w zawór. Yy, no i tak sobie jeżdżę i tak skończę ten zabieg. Yy, czym pryskam? Yy, miedzią mix. Dawka siedem kilo na hektar. Także ja walczę dalej.
No, także tak jak mogliście zauważyć, yy, tak mniej więcej ten sprzęt pryska. Co prawda nie udało mi się za dużo nagrać, tak jak mówiłem, bo to wszystko szybka akcja była. I w pośpiechu zapomniałem sobie statywu wziąć. Ale myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby to lepiej wam pokazać. Yy, oczywiście czeski błot się tam wkradł, nie siedem kilo, tylko siedem litrów. Tutaj miedź mix. No i tyle, no, sprzęcior chodzi. Hmm. Kilka pytań się pojawiło odnośnie rozstawy nasadzeń i tego, czy ja się mieszczę tym sprzętem w rzędach. Słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, to zmierzymy, ile to ma szerokości. Zaraz tu miarkę rozłożymy i sprawdzimy. Więc tak, ciągnik ma około, słuchajcie, sto trzydzieści, około sto czterdzieści dwa do stu czterdziestu trzech centymetrów ma ciągnik w kołach. Natomiast opryskiwacz, opryskiwacz, przejdziemy tam, żeby to ten pomiar był taki w miarę wiarygodny. No, mniej więcej. No sami zobaczcie, opryskiwacz ma jakieś sto sześćdziesiąt, yy, przyjmijmy cztery. Czyli sto sześćdziesiąt cztery centymetry idzie w najszerszym punkcie. I słuchajcie, ja nie mam żadnego problemu, żeby się mieścić w te trzymetrowe nasadzenia. I tak jak jednemu z Was odpowiadałem, yy, mam taką działkę, na której po prostu tak mi rzędy wychodziły, no i tam jest dwa siedemdziesiąt. Co prawda nie na całej działce, dwa rzędy są po prostu dwa siedemdziesiąt posadzone i, i tam też nie mam żadnych problemów. A uwierzcie mi, ja mam w wielu miejscach bardzo ciasno. Dzisiaj tam nie będę szedł, bo strasznie wiatr wieje, ale przy najbliższej okazji to postaram się zrobić takiego testa, bo ja mam takie działki, że mam uwrocia nawet trzy, trzy i pół metra i tam też wchodzę takim sprzętem. Także przemierzymy to i no i sobie zobaczycie, nie? Jeszcze jedna sprawa, bo tam kilka osób pytało o tą kolumnę. Już mierzymy wysokość tego.
Zaraz tu zobaczymy. Dobra, mierzę od tego dyfuzora. On jest jakieś, no z pięć centymetrów jest odchylony, czyli odejmiemy te pięć centów. Cholera, trzymaj się. Dobra, do dołu wentylatora mamy dwieście cztery. Już patrzymy tu. siedemdziesiąt pięć, czyli dwieście siedemdziesiąt dziewięć minus pięć to jest jakieś dwieście siedemdziesiąt, o dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt cztery centymetry ma ta kolumna wysokości. I to w zupełności wystarcza. Ja już się trochę wyleczyłem z wysokiego prowadzenia drzew. Staram się nie wychodzić więcej niż trzy i pół metra, no bo kiedyś to miałem kilka lat temu nawet i po cztery, nawet i powyżej czterech metrów, ale to jest głupota. Przynajmniej w moim przypadku się to nie sprawdziło. Dlatego teraz maksymalnie te trzy, trzy i pół, trzy sześćdziesiąt i radzi to sobie bez żadnego problemu. Także ja jestem z tego sprzętu, no mówię, no nie chcę zachwalać, chcę wam po prostu powiedzieć uczciwie, tak jak to wygląda. Ja jestem z tego bardzo zadowolony. I co? Na pewno tego sprzedawał nie będę. No, no służy, służył do tej pory jako taki zapasowo-ratunkowy. A teraz mam nadzieję, że po prostu będzie chodził już cały czas w sezonie, także... Yy, no tyle z grubsza, jeżeli chodzi o ten opryskiwacz i, i, i szerokość i to wszystko, co tam ktoś mnie pytał, nie? Także tak to wygląda. Tak jak mówiłem, no nie chronologicznie trochę, bo mam tych filmów trochę ponagrywane na tym, yy, na kompie pozgrywane i gdzieś to się tam powoli będę próbował składać do kupy. I wiadomo, jakiś tam komentarz ewentualnie dogrywać, także wszystko będzie mniej więcej tak w miarę na bieżąco. Dobra, słuchajcie, nie przerywam. Boże, nie, nie, nie przerywam, <laughs> tylko nie przedłużam. Miłej niedzieli życzę. Trzymajcie się, cześć.